Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem.
O.
Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Tego się nie spodziewałem.
A dobra już. No dzień dobry.
Buty się suszą? Pumki nowe? Paweł ci kupił.
Ja w Niemczech kupiłem.
A, myślałem, że Paweł.
To wyprałem, bo brudne były.
A, jak tam?
Żeby nie śmierdziały, jak to się mówi.
ży- A to śmierdzą?
No, chodzisz pod całe to wszystko.
Daj. Ja, a wyprana?
Tak.
Kur, i tak.
To
No to jeszcze raz,
Śmierdzą.
wyrzucę.
to jeszcze raz do pralki.
Nie. No, na pewno nie. Proszkiem, kurwa, całe to wszystko.
Trzeba lepszy proszek kupić. Te ku- kulki te takie.
A, to co mówiłeś.
No.
Kapsułki te.
O, były wcześniej u nas.
Tam jest trzy w jednym, cztery w jednym.
Ta. Do zlewu, do kabiny, do pralki, do wszystkiego.
No. No. I do masturbacji.
Do, do masturbacji. O. Co tam?
Bo jeśli, jeśli nie rozerwiesz, to jeszcze y, tego. To też działa.
Jak tam Wojtku mija dzień? Majster robi?
Gorąco.
Na razie rozwalasz to.
Nie, po prostu. Chciałem, żeby coś zrobił, zapłaciłem. Poszedł i...
Mm, Ty chciałeś. Ja dałem propozycję, a ty chciałeś.
No. O, właśnie.
Szymon robi, tu mierzy, wszystko działa. Dobry chłop. Jak sytuacja na szkolnej się układa?
Różnie.
Różnie znaczy, posuń się trochę.
Czego byś tylko kijaszka.
Daj mi tego napoju trochę. O, dobra, starczy. To. <clears throat> Co się dzieje? Wojtek, opowiadaj.
Czego mi ojczy dać?
Ale ogółem to wszystko trzeba ogarnąć, żeby to był pokój.
No ale to kto ma ogarnąć?
To ja mam ogarniać? To nie moje mieszkanie jest. Bo jestem osobą, że jestem zameldowany, jestem osobą cudą.
Cudą.
Ja mam nazwisko Sokodolski, a Krzysiek ma y, Kononowicz i po prostu, że zamieszkaliśmy całe te wszystko, ale ogółem nie powinien tak y, traktować mnie jak...
A, to, a ty sobie jak to wyobrażasz, że Krzysiek pójdzie ci posprząta pokoik, tak?
Ja nie muszę tu mieszkać.
No to kurwa. No nikt cię nie trzyma, no nikt tobie nie każe.
No właśnie.
No.
To oddałem. O, dorobił klucza od bramki, całe te wszystko, oddałem mu, sam widziałeś. To jest tak, że po prostu
Ale masz z powrotem.
nie. To mam od tamtego mieszkania.
A, to od samochodu, tak? A, i od samochodu.
Nie od samochodu. Od czego innego.
Nie wiem, dogadujcie się.
Tajne skrytki SB.
Tak jest.
Ja tobie nie będę sprzątać w pokoiku. Wybacz.
Ja też.
No ja ty, no to śpij dalej na podłodze.
Ale ja tego nie będę. Ja nie jestem psem.
No to k***a se posprzątaj. A co ja mam ci sprzątać?
Ale z- obejrzałem, co tam kuro jest. Tam zawalone wszystko jest. Krzysiek wszystko tam.
No, no to może łóżko piętrowe kupić.
Ale na pewno nie.
No jak to nie?
To nie więzienie jest.
A w więzieniu łóżko piętrowe?
No, też są.
No to i tak będziesz jak w więzieniu.
Nie.
No to w, lepiej na podłodze, tak?
Ja dam radę sobie.
Paweł, ratuj, ratuj, ratuj Wojtka.
No, przyjeżdża jak, jak najszybciej.
No. Chcesz z Pawłem jechać? Z powrotem?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie. A co on ci złego zrobił?
Ma swoją pracę, ma swoje zajęcie i po prostu pewne rzeczy mi, pewne rzeczy znam, ale ogółem takie rzeczy mnie to nie, inter, nie interesuje.
Na filmie nie powiemy. Nie, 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 nie. Ja też, ja też znam, ale nie powiem tego na filmie. Nie, Pawełku, nie przejmuj się.
No właśnie.
A mimo wszystko, że mnie tak pozdrawiałeś serdecznie wczoraj na lajcie, yy, Arona, mego psa, bardzo dziękujemy.
O.
Bardzo dziękujemy. Pamiętaj.
Arona nie ma, to nie zaszczeka, nie cię nie pozdrowi, ale e, kiedyś na pewno e, przyślemy tobie to wiadomość.
No, zawsze będę, zawsze będę cię promował. Bądź o tym pewien. No, tak dalej. Pozdrawiam Paweł.
No właśnie.
No. Hej.
Hej. No dzień dobry.
Pozdrowimy tych z grilla, co wczoraj byli, z Mrągowa i z Warszawy. Pozdrawiamy widzów.
Pozdrawiamy oczywiście, no. No jak nie?
No właśnie.
A co ci taka ten tutaj czerwona taka łypa?
To obserwowałem się.
Czym?
Gąbko.
Nie gąbką, tylko tutaj. Jak szedłem, to ta rurka jest.
A, no, nie wiem, nie wnikam.
No.
E,
Ja też nie. Ale w każdym bądź razie nic się strasznego nie stało i wszyscy są cali, pogotowie nie było.
No nie. Wszystko dobrze?
Po, a po co?
A po co?
Tylko kurwa ręka mi boli.
O.
No coś przyciszyłeś.
No, ja zahaczyłem.
Mnie to wczoraj ręka bolała.
A mnie palec cały czas boli.
Jak ten kurwa, jak ten kurwa puścił płytę.
I nikt nie nastąpił. Ale kiełbaski były zajebiste.
No dobra.
Tak, no.
No.
Wiadomo, wi, wi, wiadomo kto robił.
Ja.
No, no właśnie. Nie będę wy- wymieniał imion,
O, nazwisko możesz też wymienić.
Bo już tu lata, lata, lata. Niech lata.
Niech lata, no.
Będzie do sprawy.
No.
No, już niedługo sprawa. W jedno kolano zostało strzelono, to będzie w drugie strzelono.
No. No niestety, no.
Udowodnię coś. No.
Sam sobie gość jest winien. Nie będę, nie będę wymieniał e, tego imienia.
Wojt, Wojtek. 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 Czekaj, daj mi porozmawiać.
No to mów, no. Ja powiem.
Jak się czujesz na szkolnej? Trochę przykrości. Było, nie?
Jak zawsze.
Jak zawsze, no. Ale za swoje błędy trzeba płacić.
No właśnie.
Nic złego tu się nie stało, żeby było wiadomo. Wojtek cały,
Zdrowy, w butach.
zdrowy. O, i to takich samych.
No.
O, już nie będę pokazywał. Kogo? Kurwa. A wy razem się mówiliście, że kupiliście? Czy jak?
Nie, nie pamiętam.
No nie pamiętasz. Dobrze jest, nie ma tego, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
No właśnie.
No. To co? Pierzemy, grillujemy, czy pijemy?
E, ja wybiorę wariant trzeci.
Czyli pierzemy.
Pijemy.
A co?
Jak to co? Nie ma co?
Prać.
Majty.
Ja wypra... O!
Zasrane. To teraz musisz wyprać, zasrane.
A nie, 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 to ten, wa- te, ten wariant to jest y, automatycznie usunięty
No nie, nie zesrałem się, przepraszam bardzo.
Krzyśka!
ze wszystkiego.
To, to ja mam majtę jego prać? Ja nie wiem, nie rozumiem.
No się wrzuca do pralki i się pierze wszystkie razem. A kał, a kał zleci.
Nie. E, Krzysztof, Krzysztof zażyczył, że to trzeba prać ręcznie.
Co?
No te jego majty.
A kto ma prać?
No, nie wiem kto ma prać, tylko on sobie zażyczył, że nie do pralki, tylko tego.
Nie sam pierze.
A czemu Wojtek powiedziałeś, że ten, że pralka chujowa? Że w ta...
Niedobro jest.
No, no tak Wo- Krzysiek mówił, że w takiej pralce to ja nie będę prał, będę nosił do tego, do pralni.
Ja powiedziałem? A ty nie, go nie słuchaj.
Pierdolił?
Tak, głupoty.
A.
Za, jak, no jak zawsze zresztą.
A, no to chyba, że... To ja nie wiem. Dobra, tam nie chcę mi się nagrywać.
Jest światło.
O, jest szef. No to już.
Jest światło.
Jest?
No.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A skąd pan?
Nic.
Nic się nie stało.
Baterii nie ma.
Nie ma? No. Chodź, siadaj tutaj, chodź.
Ja w cieniu siadam.
Chodź tutaj na słoń.
Nie, ja na gorąco.
Nie ma, nie ma i nie będzie.
Chodź, opal to.
O!
Chodź.
Nie, ja w cieniu nie idę.
Krzysiek. Zobacz, Pato, przy...
Ja pierniczę.
Pato przyjechał. Krzysiek.
Ja widzę. Ja widziałem jego, jak ja wyjeżdżałem.
A, to widzieliście się, tak?
No.
A.
Ja do taryfy wsiadałem, a on
No chodź, chodź tutaj. Co kupiłeś tam?
Nic nie kupiłem.
No masz coś w torbie.
A to stare.
A.
Kamera stara i ta. I bateria stara, ja chciałem nową kupić. Nie ma.
No nie ma no.
No niestety, no to musisz...
Trzeba c- czekać na e, jego kolegę.
Słońce świeci, kur.
O tu siadaj.
Nie tam, co tam.
Tu dawaj tam.
No to idziemy do tego.
No Słońce świeci.
A mnie chciał, on chciał mnie na słońce.
No, żebyś zasłabł.
A, dziękuję tobie.
No.
No.
Jakbyś zasłab, to by...
Pali, kur. Dobrze czapkę mam.
I to jaką?
Cześć, patu tato.
Byle jaką.
Won.
Co bon?
Co?
A ja do ciebie mówię won?
No to machy tak ręką, że e, nie wiem, do kogo czy mówisz bon.
A. Macham ręką, dlatego że osa.
Osa koło nosa.
Jaka osa.
No.
Przeczytamy.
To mucha była.
Chociaż jeden artykuł. Z wyborczej. Chociaż ja nie będę tylko czytał. Macie, poczytajcie, jak chcecie.
No.
Będziesz czytał?
Będę.
Ja czytać nie umiem.
O nie, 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 nie rób tego Jacek, bo tego, bo Co?
Jak ty nie umiesz? Nie, ja tego nie będę nagrywał.
to będzie z 15 godzin.
Teraz panie Kononowicz. Pan Paweł na co dzień mieszka, mieszkaniec Warszawy.
Do widzenia.
E.
Dziękuję za film. Będzie krótki, ale treściwy.